Sytuacja, proszę Państwa, jest prosta, ale czasami jest tak, że film gangsterski. Przywożą nowy albo wywożą stary. Pytanie, czy jest zawartość i czy jest to koncesjonowana firma na <laughs> zabranie bankomatu spod lewka. Może by i takie usługi świadczyć. Ja bym wolał to chyba nocą robić, kilka bankomatów na pakę. Tylko jak go wymontować, żeby nas nikt nie gonił. Przy okazji klasycznie Asterka i pan Żabka oczywiście. Asterka kombinator, a widać, że kierowca zdrowo po trzydziestce. Ale panie kierowco, taki bankomat parę kilo waży, trzeba go dobrze wpasować w ścianę, w otwór. Ale ciekawostką jest to, że tutaj kilka lat temu taki bankomat wysadzono nad ranem w powietrze. Oj, dobrze jest wózek, bo można na kilka razy prawe, lewe, prawe, lewe siedzi. Wystrzelono w powietrze tamten bankomat, a blacha główna, dekiel wylądowała na trawniku w okolicach burgera pod znakiem ustąp pierwszeństwa. Stąd ciekawa historia <laughs> z tamtym bankomatem, a ten będzie nowy. Mam nadzieję, że nikt się już nie połakomi z dynamitem. Kłaniam się Państwu.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach CarVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia!